Siemanko, witajcie w kolejnym vlogu. Myślałem, że nie będę kręcił na razie vlogów ściągnika, bo stwierdziliście, że trochę nudno się to ogląda i wolicie takie nagrania z podwórka. Ale powiem wam, że aktualnie jesteśmy w trakcie siewu żyta. No i szkoda byłoby ten temat troszeczkę pominąć w naszym gospodarstwie. Oczywiście ja się nie będę tutaj rozpowiadał na temat odmiany, normy wysiewu, bo Łukasz aktualnie sieje, tam go możecie zauważyć. I on zapewne wam parę słów by tutaj poopowiadał. Zresztą jak obserwujecie nasz fanpage na Facebooku, żyto i kwalifikat zaczęliśmy siać już w piątek, 5 września, 4 września, tak, zgadza się. I tam się pojawił też sporyż, więc myślę, że Łukasz troszeczkę wam tutaj powie w tym temacie, ale to już mówię o kolejnym odcinku, bo tutaj tak sobie z Łukaszem myślę, że to podzielimy. Ja, słuchajcie, aktualnie talerzuję, z tyłu oczywiście Grano System zaczepiony. Talerzuję drugi raz, tak jak to też w sumie mówiłem we wcześniejszym vlogu, kiedy robiliśmy z Łukaszem tą pierwszą talerzówkę. Możecie zaobserwować, że trochę samosiewów już powychodziło, bo w zasadzie po tygodniu czasu, bo jakoś tydzień temu żeśmy tą talerzówkę tutaj robili, więc samosiewy powychodziły, więc akurat będzie idealnie, żeby je zniszczyć. No i co więcej, dopadało wody. Czyli mamy jakąś zasobność wody, wilgoci w glebie i to już daje tutaj dobry plus na wschody. Taką przynajmniej mam nadzieję, choć w pogodzie obserwuję, że ma trochę znowu przyjść słońca. Oczywiście nie będą to upały, ale 20, w sobotę nawet 25 stopni, więc coś tutaj może przygrzać. No i akurat ziarno teraz wejdzie w wilgotną glebę. Troszeczkę słońca przyświeci, będzie ciepło, więc myślę, że na wschody wcale nie jest, no wcale nie jest źle. Tutaj mam troszeczkę taką glinianą górkę. Jaki jest w ogóle plan na tą działkę na przyszły sezon? Znaczy no na ten sezon, który już rozpoczynamy, no bo można powiedzieć, sezon zaczyna się od zasiewów. Ogólnie chcemy tu wsiać żyto. Tutaj siejemy tym razem, mogę wam powiedzieć, tą naszą odmianę hybrydową Jetro, które było zbierane na innej działce. Zobaczymy, jak one się zachowa. Niby mówią, że hybrydy jako taki swój materiał siewny zbierany lepiej nie siać, ale robimy próbę, zobaczymy jak to w ogóle wyjdzie. I ogólnie rzecz biorąc, chcemy tutaj te żyto skosić na zielonkę, tak jak to robiliśmy na innej działce w tym roku, co zresztą zauważyliście, dlatego stąd też taki przyspieszony termin wysiewu.
Chcemy to właśnie ściąć na zielonkę, na baloty i wsiać tu jeszcze kukurydzę. Co z tego wyjdzie? Wszystko pokaże pogoda. Czy będzie na tyle wilgotno, na tyle wody, żeby ta kukurydza sobie poradziła po życie, bo jak już mam doświadczenie z tej uprawy, czyli tak żyto i kukurydza, czyli dwie uprawy w jednym roku, no muszę wam powiedzieć, że jednak żyto troszeczkę wody wypiło, ale nie na tyle, żeby ta kukurydza nie wyszła. Choć wiem, że pod filmem ze zbiorów kukurydzy było bardzo dużo zróżnicowanych komentarzy, było bardzo dużo takich, można powiedzieć, przeciwników, że ta kukurydza wyglądała do kitu. Ja wam powiem tak, uzyskać dwie uprawy w ciągu tak krótkiego okresu wegetacyjnego i zebrać z tego jeszcze masę, która posłuży jako pasza dla krów, wydaje mi się, że to nie jest zły wynik, bo tak gdybyśmy zostawili samo żyto, nic byśmy więcej tam nie posiali, praktycznie 2-3 miesiące działka by przeleżała bez niczego, a tak dała nam jakikolwiek jeszcze plon przy najniższych, można powiedzieć, nakładach, bo jedynym naszym kosztem to była uprawa, nasiona, wynajęcie usługi siewu, no i tam troszeczkę nawozu, około, ja wiem, ze 100 kg azotu w czystym składniku ta kukurydza dostała. No i plus oprysk jeszcze na chwasty i w zasadzie to był ten koszt, więc na 5 hektarach aż tak mocno tego nie odczuliśmy. A widzę teraz po oborze, bo już tą pryzmę otworzyliśmy, myślę, że też zrobię o tym odcinek. Krowy wpierniczają to, aż im się uszy trzęsą i faktycznie wzrost mleka jest tutaj zaobserwowany. Nie jest jakaś tam nie wiadomo jak wielka liczba, ale jest ten wzrost. Myślę, że też zrobię o tym odcinek i sobie spokojnie pogadamy. Co do samej, słuchajcie, techniki talerzowania, nie wiem, czy to tutaj kamera tak odda, ale ja mam takie jakby linie po poprzednim talerzowaniu. Wiadomo, talerzowaliśmy sobie z GPS-em, ja tutaj w MC, jak widzicie, GPS-a w tym momencie niestety nie mam i na razie się nie zanosi, żebym go miał, choć plany miałem ambitne. Mam tutaj linie pozostawione po talerzówce, bo jedna talerzówka miała 4 metry, druga miała 4,5, ścieżka była robiona co 4 metry, więc teraz jak sobie najeżdżam kołem z lewej strony, jadę idealnie po tej linii. No i nie muszę się tutaj przejmować, że gdzieś tam nie dojeżdżam, gdzieś odjeżdżam, wychodzą mi równe, fajne przejazdy, a niestety te pole od początku do końca ma około kilometra, więc no linię prostą utrzymać na takim odcinku bez znaczników nie jest wcale łatwo. Dlatego tak się tutaj posiłkuję, jadę sobie tutaj kołem właśnie po tym wyżłobieniu, po talerzówce i dzięki temu udaje mi się tutaj równo poprowadzić. Co innego tutaj ma oczywiście Łukasz, który sieje z nawigacją, wychodzi mu to o wiele lepiej, równiej przede wszystkim. A zresztą ocenicie to po wschodach, jak to będzie w zasadzie wyglądało. No i możecie też zaobserwować troszkę tej wilgoci mimo piachu, mimo piątej i szóstej i wpół do siódmej, jak ja tu czasami nazywam klasy. O, tu już trochę odjechałem, bo się zagadałem. No widzicie, mam nawet równo ustawione, więc lekki ruch kierownicą w bok to już tutaj jest takie odchylenie. Ale wracając do wilgoci, jest wilgotno, jest fajnie.
Więc na pewno jakieś wschody tutaj dobre będą. Mówię, co do samej odmiany i wysiewu, to wam popowie wszystko Łukasz, a ja w tym momencie talerzuję. W chwili obecnej zrobiłem już 19,6 hektara. Zaczęliśmy jakoś po godzinie 10. Oczywiście potem przerwa na naganianie krów i dojenie. Łukaszowi na tyle zrobiłem, że nie musiał też zjeżdżać, tylko praktycznie dojechałem i zaczynam mu kolejne tutaj ścieżki robić, więc praktycznie w czasie się wszystko fajnie zazębiło, nie ma przestojów, żadna z maszyn. Właśnie, a propos, będziecie pewnie pytać, jak z zaprawianiem, skoro siejemy swój. Mamy taki swój patent, jedni się mogą śmiać też, jak będziemy pszenicę zaprawiać, to pewnie pokażę wam to bardziej. Sypiemy i zaprawiamy żmijką, czyli do żmijki, gdzie jest smok, lejemy takim niewielkim strumieniem zaprawę. Oczywiście jest to na oko, no nie da się tutaj idealnie tej dawki wychwycić, ale lejemy mniej więcej na oko, patrzymy, w jakim stopniu jest ziarno zaprawione, zabarwione na czerwono. No i takie już wtedy wchodzi na siewnik. I cały proces polega na tym, że im więcej, no bo żmijka tam ma około 8 metrów, może 10, więc nim doleci z dołu do góry, to ziarno spokojnie się zaprawi i no dość nie mieliśmy jeszcze nigdy problemu właśnie, jeżeli chodzi o samo zaprawianie tym sposobem, więc na razie to praktykujemy. Takiej perfekcyjnej zaprawianki nie mamy, choć może by się jakiś tutaj pektus do tego przydał, ale jest póki co to, co jest, szybko to idzie w miarę dobrze, więc czemu z tego dalej nie korzystać? A jednak pomyślałem sobie, że dam kamerkę Łukaszowi teraz, troszeczkę we dwóch poopowiadamy, także chyba będzie wam się dobrze dzisiejszego odcinka słuchało. Długi, ale konkretny.
Cześć wam wszystkim. No już nie będę się przedstawiał, chyba mnie znacie. Ogólnie jest poniedziałek, a poniedziałek zaczął się już dla mnie przede wszystkim bardzo źle, bo rano przy odwiązywaniu krowy tak mi nadepła, że można powiedzieć godzinę wyjęte z życia, zwijania się z bólu, po prostu kto to przeżył, to wie, jaki to jest ból, jak nadepnie na stopę, chociaż ona mi nie tyle co też nadepła, ale ona po prostu całym ciężarem na jednej nodze stanęła mi na tej stopie i to chyba, ona jeszcze można powiedzieć troszeczkę się tak zawiesiła na mnie i to chyba spotęgowało ten ból. Zresztą jeżdżę z zaciśniętymi cały czas zębami. W sumie już mamy 17, a to cały czas boli.
I ten, no i taki w sumie nie bardzo udany dzień. No ale jak widzicie, no rolnik nawet jak mu się coś stanie, kontuzja czy coś, no dalej musi wykonywać swoje prace. No często są pytania na internecie, w sumie ja też zaciągałem języka, ile siać własnego materiału. Znaczy własny materiał to jest zeszłoroczna hybryda. No i tak w sumie jak myślałem, że na zielonkę siać jak najgęściej, żeby było jak najwięcej, bo żeby się to ładnie tam zrobiła taka szopa. A tak jak na nasiona to od 100 do 115, no na daną chwilę sieje 115 kilo. To tak naprawdę do końca nie wiemy, czy to skosimy dla krów, czy to zostanie na nasiona. No ale mam tam takie pole przygotowane, gdzie było w tym roku. To tam będę na pewno siał około 180 kilo, bo to będzie na pewno szło na koszenie dla bydła, więc to takie 115, no miałem siać 100, ale sieje 115. Już raz 10 lat temu tak żeśmy też mniej więcej siali, więc wiemy, że hybryda nawet w drugim siewie ona się mocno rozkrzewia, więc lepiej ją posiać rzadziej. Znaczy no, szybko, mocno się rozkrzewia, nie wiem, do końca nie pamiętam, co powiedziałem. Właśnie co do tego GPS-a jeszcze też wam tam tutaj napomnę, bo wiem, że wiele informacji. Zawsze tutaj robię tak, że jeżeli mam pole, to sobie zakładam dwie ścieżki, czyli jadę ścieżkę technologiczną robię, później doliczam sobie 7, bo robię to na 21 metrów. No i dalej, tak żeby po prostu nie zapomnieć tych ścieżek, nie? Ale to w większości jak pole ma tam 300, 400, 500, no może 600 metrów. Te pole ma około kilometra długości w linii prostej. No i robiłem również co roku tak tutaj, jak w wcześniejszych polach. A w tym roku robię troszeczkę inaczej. Nie robię dwóch ścieżek, a robię tak około 3 przejazdów. Dlaczego? Bo być może troszeczkę mi się gubił GPS w późniejszych przejazdach i zostawały o takie o, troszeczkę takie przy ostatnim przejeździe takie niedosiane miejsca i to bardzo brzydko wyglądało. Teraz zwracam uwagę, czy siewnik mi dojeżdża do sianego. No i na razie posiałem, ile już posiałem? 24 hektary od godziny 9:30. Nie widać takich odstępów, więc to jest chyba przy tych dłuższych odległościach. Być może to jest, mi się tylko tak wydaje, może nie wiem, może popełniałem gdzieś błąd, no ale tak mi się zawsze wydawało, że jak im więcej tych przejazdów robiłem, tym GPS troszeczkę, bo ja bazuję na GPS-ie oczywiście bez sygnale bezpłatnym, tak?
Dlatego staram się to korygować. No i przede wszystkim, jeżeli jadę się załadować, to już lepiej, żeby był przejazd przy przejaździe, żeby nie było tak, że ja wjeżdżam w inny przejazd, wtedy wiadomo, te centymetry mi uciekną, nie? Ale to po prostu, no kto jeździ na GPS-ie, zapewne wie o czym mówię, a być może ja nie umiem za bardzo też wytłumaczyć, sam siebie nie rozumiem. Dobra, ostatnio oglądałem filmiki Zenka i w sumie go wcale nie ma, a może teraz zobaczycie, jak sobie Zenek radzi. Co, jak możecie zauważyć, co możecie nie zauważyć, jazda bez GPS-a. No powtarza, prawie pół metra powtarza. Widzę, że sobie lusterka przestawił tak, żeby to było widać, ale chyba mu nie za bardzo to wychodzi. Zwracałem mu uwagę na to, żeby ustawił tą talerzówkę, bo ją się tak da, żeby ciągnik szedł prosto. A on twierdzi, że on nie da rady, to że tak w Mandamie. Mówię, dobra, jeździ sobie jak jeździsz, chociaż mi się to nie podoba, bo traktor jest troszeczkę delikatnie idzie z boku mu, bo w sumie ja tu się troszeczkę mądruję, bo ja tą talerzówką jeżdżę w RC, ale jak widzicie, nie wiem czy zobaczycie, w RC jest, śruba jest na siłowniku. Ja sobie mogę nie wychodząc z kabiny sobie ją ustawić, nie? A on musi sobie tam powybiegać i poprzestawiać, no ale no skoro twierdzi, że nie da rady, to ja mu to wierzę, nie? Chociaż mi się wydaje, że powinien ciągnik iść troszeczkę prościej. Ale o, a w ogóle nie powiedziałem jeszcze wam, po co mi ta kamera. Kamera jest bardzo słabej jakości. No coś tam widać. Przede wszystkim patrzę, czy ścieżki mi się włączają. Teraz są akurat włączone, zapewne nie widać. No i przede wszystkim, czy tam się jakiś kamień nie zebrał między redlicami. Często to widzę. Tu mam pulpit od Samasza. Tak, taki jest w Samaszu teraz, jeżeli ktoś kupuje dwie boczne. Pulpit jak pulpit. Ponoć nowość Samasza, więc nie wiadomo, jak to długo będzie chodzić. Kamera ma możliwość, monitor obsługi dwóch kamer. Świetna sprawa. Horszu by była tak, jakby miał kamerę w środku. Bym wtedy wiedział, jak to tak naprawdę idzie. Chociaż no, na wyczucie, tak? No jak lepiej by było, żeby ta kamera tam była. Może ją kiedyś zamontuję. W sumie to już mówię, tylko kwestia dokupienia jednego. Także więc pracujemy, siejemy. Mam nadzieję, że to zakończymy dzisiaj te 30 parę, 2 hektary. Jest w sumie jeszcze wczesna godzina. Tak naprawdę patrząc, co mi tam pokazuje wyliczenie, to zostało nam jeszcze około 10 hektarów, więc swobodnie, jak się nic nie zepsuje, Zasiejemy oczywiście żyto, zaprawiamy swoim tam metodem, może tam Zenek wam kiedyś to pokaże, jak to robimy. Mi się wydaje, że jest to najlepszy sposób, bo od razu trafia to do, można naprawdę fest zasypać tego horsza. Ziarenka są pokryte tą całą zaprawą, więc tyle. Słuchajcie, no to tyle chyba, bo tak naprawdę trudno jest cokolwiek z tego jeszcze tutaj wykręcić. No jest nudno, po prostu jadę kilometr w jedną stronę, kilometr w drugą stronę i miałem po prostu takie już swoje, no spałem, po prostu przysypiam, a wiecie, przy GPS jest niebezpiecznie przysnąć, bo <laughs> on jedzie, ale RK ma na tyle system, że on ma jak nawet bym spadł z tego siedzenia, to ona się i tak zatrzyma, więc ale trzeba uważać. No to też jest właśnie ten minus troszeczkę tych systemów, jakie nam świat daje, że ja sobie mogę ją ustawić, ona sobie sama jedzie. Włączam sobie ten pomad, wszystko elegancko sobie chodzi, no i po prostu ja się nudzę, tak? <laughs> Nudzę. Syna miałem wcześniej, to po dwóch przejazdach już mi usnął, więc to chyba tak to jest, no po prostu. Także więc to tyle z mojego udziału w danym tym odcinku. Ja wam zachęcam do komentowania, do pytania. Fajnie, że wam się podobał filmik z Marzeną. Tak naprawdę... O, czekajcie, się zagadałem. Tak naprawdę nie wiemy, czy... Ja wam wszystkim życzę generalnie takiej osoby, jak jest ta nasza pracownica. Ona w sumie <laughs> z pewnymi tam przerwami jest, przynajmniej ja ją pamiętam, jak była jeszcze w latach 90. u nas, pomagała przede wszystkim mojej babci, potem jakoś tak była, wróciła do nas, tak wraca czasami. Jest bardzo fajnym, rzetelnym pracownikiem i tak naprawdę jakbyśmy mogli pokazać jej osobowość, jakim należy być pracownikiem, sumiennym, pracowitym i przede wszystkim robić to z sercem, tak? Ona ma bardzo duże serce dla zwierząt, więc mało, praktycznie żaden pracownik nam nigdy się nie zdarzył z takim zaangażowaniem, żeby te cielaki, krowy, byki, wszystko, jakiekolwiek to, co ma serce i wszystko, ona po prostu to wkłada, żeby je nakarmić, ona o nie dba i praktycznie wszystkim wam życzę takiej pracownicy. Wiem, że tam były dwa takie, można było śmieszne. My również nie mamy bardzo dużo śmiesznych rzeczy, tak naprawdę ona w tym naszym szarym, częstym, monotonną pracą, ona nam troszeczkę takiej radości daje, że możemy sobie zawsze z nią pożartować, coś z nią nagrać. Tych filmików mamy sporo, ale to są oczywiście w naszym prywatnym do użytku. Czasem naprawdę taka, można powiedzieć, pozytywny punkt w naszym gospodarstwie. No to tyle. O, jeszcze Zenka z kadry damy. Niech się cieszy chłopak. No, pojechał sobie właśnie. Trzymajcie się. Tyle.
No, przyjechała żonka z kolacją.
Stoisz, nagrywasz i nic nie robisz.
Dawno cię na odcinku nie było. Co tam masz?
Jedzonko przywiozłam i piwko.
Bezprocentowe.
Bez.
Pojeździsz trochę ze mną?
Tak.
No to idziemy. Co tam mi dobrego przywiozłeś?
No przywiozłam ci chińskie, co robiłam.
Zobaczcie, jakie dobroci. Tutaj żona mi gotuje.
Ale widelec miałeś tam w torbie.
Tak? No dobra. Dobra, biorę się za jedzenie, bo takie ciepłe, że aż się chce. Także Zenuś sobie pojadł dobrego jedzonka i można jechać dalej. Coś żony ostatnio nie ma na kanale, jak widzicie. Nie ma czasu. A zresztą takie prace mamy polowe, że no ja zazwyczaj jadę, chwilę wracam i tak mnie to wszystko popierniczone trochę. No i co, uprawiamy dalej. Ogólnie już zrobiłem prawie 27 hektarów dzisiaj przez cały dzień, także nie jest źle. Myślę, że tak do 32 do tego klina zaraz tutaj sobie dojedziemy. Zresztą zaraz dajmy kamerę, pokażę, jak to tutaj już wygląda przy lesie. Tutaj zaraz dojedziemy do tego klina i 32 hektary obstawiam, że tak tutaj powinno być tego żyta. No a cała prawa strona nie wiem. Jeżeli nam zostanie jeszcze materiału siewnego na ten kawałek, to tutaj żyta dosiejemy. Jeżeli nie, zostanie na owiec i łubin. Taki jest plan. Albo na kukurydzę w czystym siewie. To wszystko się jeszcze okaże, jaka będzie wiosna. I tu wam jeszcze z tyłu pokażę, choć kiepsko widać, bo mi słońce tutaj daje w szybę. Ale jeszcze raz to podkreślę, że odkąd wyrzuciliśmy te koła kopiujące, cały ten wózek z tego grano systemu, no ta talerzówka zaczęła zupełnie inaczej pracować, także kto się jeszcze boryka z podobnym problemem, to wam mogę poradzić.
Daj, będę ci kierować.
<clears throat> Naprawdę bardzo dobry sposób. No chyba że nie macie ciągnika, który uciągnie na wieszakach, no to faktycznie nie da się inaczej ogarnąć tej sprawy. Myśmy kupowali ten wózek i tą talerzówkę z myślą, że będzie ją ciągał jeszcze Ursus 1634. No ale jak wiecie, został sprzedany, weszła R-ka w jego miejsce, więc każdy ciągnik teraz większy tutaj w naszym gospodarstwie śmiało sobie z nią da po prostu radę. A teraz zobaczcie, jaką nam nawigację. <clears throat> Automatyczna kierownica, żona kieruje.
Chyba najlepsza.
Trzyma ładnie odległość. Ciekawe, co zrobisz ze słupem teraz.
Ominę.
Ominiesz? Ale trzeba go ładnie podjechać jeszcze.
Tylko ty wtedy cofniesz jeszcze.
Aha. No, taką mam nawigację. Powiem wam szczerze, że początek siewów zbożowych dopiero u nas. Dopiero wszystko się zacznie. Cała pszenica przed nami, pszenżyto jeszcze. Więc kurczę, ze 180, jeszcze prawie 200 hektarów mamy do ogarnięcia. Masz, przytrzymaj kamerę.
Bo ja nie widzę tutaj.
To ja już przejmuję stery. Tu sobie dojedziemy ładnie do słupa. Jak to w Wielkopolsce zazwyczaj się robi. O, i chyba Zenek za mocno w słup chciał uderzyć.
Chyba ja bym to lepiej zrobiła.
No może i byś zrobiła właśnie. Chciałem za bardzo chytrze. Właśnie powiedziałem o tej Wielkopolsce i chciałem to za chytrze zrobić. O, teraz jest dobrze. Objedziemy sobie z jednej strony i objedziemy z drugiej, bo na drugim przejeździe się odchylimy niestety o ten metr. <clears throat> Ale słońce daje po oczach.
No właśnie, chyba nie będzie widać, nie?
Nie, będzie, będzie. Tylko mi daje po oczach, że słabo widzę. Muszę sobie jakieś okulary szarpnąć. No dobra, przejechali. To był w sumie przedostatni słup. Dobra, czyli kliknę, a ty nawiguj. <laughs> No, to jedziemy dalej. Został już właśnie ten klin. Łukasz sieje. Tak naprawdę mam 4,5 metra, więc moje dwa przejazdy to tak jakby Łukasza dwa. Więc mam spory zapas odcinka przejechanego, jeżeli chodzi o Łukasza. I tutaj na takich długich odcinkach to no idzie to zupełnie szybciej, jest o wiele mniej zawracania, praktycznie kilometr w jedną stronę, więc no te pole jest fajne, gdyby troszeczkę lepsza klasa gruntów tutaj była na nich. 50 hektarów, słuchajcie, w jednym kawałku, a tu jest piąta i szósta klasa. No i zawsze jest problem, co tu posiać tak, aby urosło i żeby nie bało się suszy. Najlepiej nam wyszło w zasadzie żyto w 2017 roku, ale wtedy to padało praktycznie codziennie i nie dziwota, że tutaj coś tutaj rosło. Ale nie jest źle, no na takich gruntach, no co siać właśnie na takich gruntach? Żyto po życie przez całe życie, nie da się tego inaczej określić, bo to jest jednak roślina, która najmniej, prawie najmniej reaguje na brak wody, dlatego tak się też i w naszym gospodarstwie przyjęła. Także dojeżdżamy już do końca. Tutaj właśnie akurat na tym skłonie jest fajna glina, można powiedzieć czwarta B, więc idealne miejsce, żeby jeszcze tu wejść z kukurydzą na wiosnę, po życie. Nie będę robił jeszcze tego poprzeczniaka, jak tu widzicie, bo już w sumie mógłbym go zacząć, ponieważ Łukasz jeszcze tu sieje, więc to jest glina, nie chcemy tutaj ubić, więc ten poprzeczniak ruszę już przed samym końcem Łukasza siewu, dlatego jadę sobie tutaj z powrotem tym klinem.
No i mam problem, bo pada mi już bateria w GoPro i chyba trzeba będzie kończyć ten odcinek dzisiaj. Akurat jeszcze żona ze mną jeździ, może zasłoń sobie faktycznie daję po oczach. Także no nic, dzisiaj taka widzicie, troszeczkę uprawa, siew żyta. No nie chciałem robić tego odcinka, ale warto było jednak wspomnieć o tej uprawie, bo to w zasadzie też jedna z większych upraw.
Daj.
Siejemy żyta prawie, no nieco ponad 50 hektarów. Także no nic, starczy mojego gadania, także trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnych odcinkach.
Hej!
No pomachaj jeszcze na koniec.
Łapki w górę.
<laughs> A, łapki w górę. No już dawno tego nie było. Nie, już się odzwyczaiłem. Mówiliście, że to wieśniacko się prosić o te łapki i subskrypcje, także już się No żona może.
Ty! Jakie wieśniacko! Ale ja mogę!
Dobra, <laughs> na razie.